Kupuj gry na G dwa A kropka com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Huśboxa. E, słuchajcie, ja nie wiem, czy ta kamerka tak jest jakoś... O, chyba, chyba lepiej troszeczkę. I ja też się muszę troszeczkę usadowić. E, słuchajcie, ostatnio tak, e, na streamkach, ci co nie byli na Twitchu to nie wiedzą, e, ale pobudowałem sobie te rakiety pierwszego, drugiego, trzeciego tieru, teraz będę już budował rakietę czwartego tieru. Tam tego kosmosu zostało praktycznie niedużo, bo zbudowanie czwartego tieru właśnie i, i praktycznie to będzie na razie tyle, bo update'u raczej nie ma. E, więc tym się zajmiemy. Dzisiaj chciałbym sobie, słuchajcie, jeszcze zrobić portal do Twilight Forest. Twilight miał ostatnio aktualizację i chciałbym zobaczyć, czy tam się coś pozmieniało i czy w ogóle warto ruszać ten mod, a chciałbym go w sumie ruszyć. Um, zrobiłem sobie małą aktualizację paczki, ale jeszcze jej nie udostępniam, bo prawdopodobnie będzie kilka poprawek, um, bo zaktualizowałem mody, wiadomo, że twórcy co jakiś czas, e, praktycznie można powiedzieć codziennie aktualizują swoje mody i ja też tutaj staram się na bieżąco aktualizować, e, żeby w miarę paczka była też aktualna. No i e, coś nie coś ogarnąłem, ale to mówię, w, po, w powoli sobie to ogarniemy. Dobra, słuchajcie, dzisiaj, tak jak mówiłem, chciałbym sobie zrobić na szybko jakiś portal do Twilight, nawet tutaj mm, poppy, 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 ale to są te poppy, a ja nie chcę tych poppy, ja chcę te, te inne poppy. A może te poppy będą dobre poppy? Ale jeszcze potrzebuję tych yellow, yellow, yellow kwiatków, ok. Diamond, jeden mi się przyda. I water bucket, water, nawet dwie sztuki, ok, to jeszcze sobie zrobię tutaj bucket. <laughs> Słuchajcie, przypominam o łapce w górze. Fajnie by było, żebyście dzisiaj pod tym odcinkiem władowali tak dużo łapek w górę. Ile się da. Jeżeli ktoś to ogląda, to słuchajcie, nie zapomnijcie o tej łapce w górę. Naprawdę kliknijcie ją. Zobaczymy, czy to coś pomaga w YouTubie, jeżeli chodzi o te ich całe algorytmy, czy to w ogóle jeszcze ma, czy to w ogóle ma jeszcze sens, te łapki w górę i tak dalej. Więc byłoby fajnie, jakbyście zostawili. Wielkie dzięki. A ci, co nie zostawią, to się będą na grillu smażyć, zobaczycie. Przyjdzie wiosna, przyjdzie grill. Ech, a u mnie zima. No na razie w sumie to jest zimowa sceneria. Słuchajcie, to już szklarnię chyba będę musiał... Albo w sumie nie, bo... Albo nie wiem. Jeszcze nie wiem. Ogólnie idzie noc, więc ja się zaraz tutaj, słuchajcie, prześpię jeszcze. Ale w międzyczasie póki... Bo jeszcze, jeszcze jest dzień, więc... No pewnie nie mógłbym się położyć. To zostawię sobie... O Boże, ja mam tak mało? pięćdziesiąt trzy tylko? Ładnie mi poszło. Dobra, tutaj słuchajcie, muszę jeszcze jakoś wykminić. Tak jakby jeszcze jeden poziom, ale bo będę potrzebował jeszcze kilka pomieszczeń. Tak sobie obczaiłem na kilka modów, które chcę jeszcze ruszyć niebawem. Będę potrzebował pomieszczenia. Hmm. O, Blood Moon? Serio? Serio Blood Moon? Nie będę mógł spać?
Jasny gwent. Ha, jest specyficzny dźwięk nawet. Nie wiem, czy to dobrze słychać, bo grę mam ściszoną. Ja mam ubrane jeszcze te gogole, więc jest w miarę jasno. A i dodałem sobie do, do, do shaderów ten y, Sunshift. Sunshift, nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, ale takie tutaj pasy, jeżeli od księżyca na przykład, nie? Fajnie to wygląda. Paszą mi stąd. Maszkaro jedna. Kurczę, ale to są te czerwone poppy. No to muszą być takie chyba poppy w takim wypadku. Ale będę potrzebować jeszcze żółtych poppy. Tylko czekaj, na razie nie mogę tutaj wlać wody, bo co? Bo mi zamarznie. Tylko skąd tu kurde żółte kwiatki? Jeszcze teraz w nocy będę musiał łazić i tego szukać. Jaśnie gwintol, no. Jaśnie gwintol. Czekajcie. One mogą być na polanie. Polana. Hm. Emily Shrimmering? Czyżby koza? A, jest tam, jest tam, jest tam. Jest, pojawiła się. Emily. A, to nie, to nie jest koza. Ostatnio miałem kozy, słuchajcie. Na streamku i to też był właśnie taki boss. O kurde, ten to też ultra odporny. Oh, shit! Ale mnie... A, sześćdziesiąt dziewięć życia tylko. Się, kurde, rzucili na mnie. Ej, dobra, żółte kwiatki, pop... Nie wiem, to nie są poppy. Żółte kwiatki, jak się nazywają żółte kwiatki? No żółte kwiatki.
O. Ale to jest Botany Mystical Yellow Flower. Mogę mu zrobić... Mogę mu zrobić puff screena? Mogę. Chciałbym... A! O! Jesus Maria. Pierdziele, jak ich dużo. Dobra, ale żółte kwiatki, te standardowe, one się nazywają jak? Bo tamte były poppy. Dandeliony, właśnie, dandelion. Aha, dobra, mają tekstury. I się zastanawiam, dlaczego tak wyglądają. <laughs> Dandeliony. A ja, czekaj, ja nie wiem, słuchajcie, czy ja nie mam dandelionów w tym, w systemie. Dandelion. Coś mi mówi ta nazwa. No bo tu dandelionów to nie ma. <laughs> Czego szukasz w Minecraft? Dandelionów. Też wam się kojarzą z jakimiś nuggetsami albo medalionami. O, dawniej było, słuchajcie, coś takiego yy, w latach dziewięćdziesiątych, czyli yy, część z was może nie pamiętać, a część z was będzie pamiętać, a część z was będzie pamiętać, bo rodzice mówili. Yy, były dawniej coś takiego jak właśnie jak... Yy, to było coś takiego jak Frosta, tylko, tylko jakaś tam insza nazwa. I właśnie były medaliony z kurczaka. Jakie one były, kurde, bo powiem wam, dobre. Zarąbiste. Do tego jakieś fryteczki, jakiś sosik słodko-kwaśny albo... A nie, może sosika słodko-kwaśnego wtedy akurat nie, nie, nie ten tego. Ale yy, nie wiem, jakiś tam ketchup nie, bo ja jakoś za bardzo nigdy z ketchupem nie było mi po drodze. Jedyny ketchup, który preferuję jeszcze, to ten yy, z Kotlina, z piekła rodem, ten czarny. To to jest jedyny ketchup, który osobiście preferuję i, i da się go jeszcze jakoś... Wow! I da się go jakoś jeszcze zjeść. No, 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 wysadzaj, wysadzaj! Ja pierdzielę, znowu? Kurde, ale dandelionów nie mam. Ale czekajcie, bo ja w takim wypadku może jednak... Może jednak dandeliony mam. O, o. A co to się zruszało? Ja! Ej, coś tu się zruszało. Coś tu się nie, do, nie doładowało. Polana jeszcze raz.
Jasny gwint, ile tych mobów jest. Dom. Dobra. Czasami się właśnie buguje to te panie, ale to podejrzewam, że jest przez Journey Map jeszcze. I czasami się trzeba po prostu tepnąć dwa razy. <laughs> E, dobra, ja może tu sobie wejdę, to będzie w miarę bezpiecznie, ile mam tu tych sopli. Dandelion, dan... No właśnie, widzicie, dam dandeliony. Mówiłem, że są dandeliony. <laughs> Refined Obsidian trzy, o spoko. To powinien być jeszcze kosz taki, wiecie, że kosz, kosz. Bo zacnie. Yy, dobra, okej, chyba wszystko mam. Dandeliony. Powinno ruszyć. Jas. A. Tak, zastanawiam się, czemu nie skoczyłem do... Czemu nie skoczyłem do tego, a to bezpośrednio... Okej. Portal. A tak, standardowo Twilight Forest nie lubi shaderów. Czyli to się akurat nie zmieniło w tej kwestii. O, Maze tutaj od razu jest. W tamtym kierunku. Ta. Nie wiem, dlaczego oni dodadzą po prostu do, do Twilight Forest tej obsługi, obsługi shaderów, żeby one po prostu w miarę jakoś współgrały. Ale podobno, słuchajcie, jest już ten finałowy boss, więc nie wiem, ostatnio czytałem, ale jeszcze go nie przerabiałem, właśnie dodałem, zobaczymy. Tu jest chyba Naga, nie? Ta Naga jest. O, grzechocze, czyli jednak grzechotnik. Ej, ej, bez takich. Gdzieś tam wylazła. A się na mnie rzuciła. A, dobrze, giń. Już?
No dobra, ale... Czy dała mi ten jakieś? Nie da. Ale moment, achievements i tutaj w achievementsach... Eee, widzicie, trochę, trochę tych rzeczy tutaj mamy do zrobienia jeszcze. Mm, mm, mm. Czekajcie, jest Twilight. I wyskoczyła. The Silence of the Forest. Aha, okej. Hunt of the... Okej. I jest zaliczony. twenty even Scales. Slay the Naga in the forest. Okej, czyli zabiliśmy Nagę i teraz będzie... Aha, Naga Arbor sobie mogę zrobić, ewentualnie... Aha, teraz będzie ten. Mm, Lich, Lich, dokładnie. Okej. O, Farmer's Delight też ma ten? Zarąbiście. Z Alex Mobsa bym chciał, słuchajcie, porobić te rzeczy, bo patrzę, tam taka fajna meduza, R G B w ogóle. Gami- <laughs> to jest gamingowa meduza. Yy, trochę rzeczy tu mamy. W sumie tak sobie pomyślałem, że chciałbym zrobić te achievementy w sumie. Ale to sobie będziemy... O właśnie, o, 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 patrzcie, już ten tier trzeci, Moon. Ale czemu nie mamy wszystkich achievementów? Gdzie jest tier czwarty? Utopia. Okej. No dobra. Czyli okej, w sumie yy, jakby nie patrzeć, Twilight działa. No niestety mamy noc, no bo no chcąc, nie chcąc. A ciekawe, czy ja bym mógł w takim wypadku, czy jeżeli ja bym się przespał tutaj, nie, na przykład, no bo tutaj nie mamy raczej, chyba nie obsługuję, znaczy nie obsługuję, nie, nie mamy Blood Moona, nie? Blood Moon. Jeżeli bym przespał się tutaj w tym świecie, to w ciągu tam u siebie na normalnym świecie też będę miał opcję tego? E, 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 e. To, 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 to. Biorę dzika ze sobą. Jest pewna osoba, która nie lubi, jak mówię dzik. <laughs> Ale wiem, że ogląda ten odcinek. Także ten dzik jest specjalnie dla tej osoby. <laughs> Bo wiem, że dzik to jest, to jest, to jest, to jest najlepsze zwierzę. Ulubione zwierzę.
O, tu go na razie wrzucę. Kurde, zarąbisty. Nazwał, nazwałbym tego Husiałek. Gondżołam Dzika. Eee, dobra, czyli tak, Twilight działa, słuchajcie. Więc wracam do domu, ale widzę, że już się nam skończył ten chyba księżyc. Ta, aha, dobra. O nie, bo jeszcze śnieg sypie. Śnieg sypie, śnieg pada. To już końcówka zimy będzie, więc będzie wiosna, zarąbiście. Okej, to, to, to oddaję. Ogólnie będę musiał zrobić porządek w tych, yy, w tych kartach. Okej, a ja widzę, że tu jeszcze mam w tym. Aha, dobra, bo ostatnio byłem... Byłem, byłem w... W czym ja byłem? W jakimś takim podziemnym... Podziemnej krypcie? Kansas smiting them into the left, gem on the right. Czyli co, że te gemy mogę sobie nakładać na jakiś ten? Na jakieś narzędzie na przykład? Smiting table? O to chodzi? Nie kminię tego w ogóle. Ale zobaczmy, co się stanie, jeżeli gema wrzucę tu. Nic się nie dzieje. Minus piętnaście total anti-gravity. Chaotic gem. Base current H P damage plus siedem procent. Ale czekaj. To czy, na co to mogę nakładać? Item po lewej, gem po prawej. Ale, ale być może dlatego, że nie mogę tego, bo bo jest e, enchant nałożony. A dobra, weźmy sobie takiego coś niezenchantowanego. Jakiś sword na przykład może być. Ale też nie. To o jaki item może chodzić? Chestplate? Też nie. Nie mam żadnego pojęcia, o jaki item może chodzić. Okej.
A, czy jednak mam tutaj Tinkura. Tinkera, Tinkura. Mining Master Gem, Gem Forge, ale to chyba... To chyba nie jest do tego, nie? To jest jakiego to jest modu? Endersurge. Aha, w ogóle nie mogę znaleźć tego itemsu, kurde. Hmm. To jest Guardian Gem. Okej. Jeszcze mam jakieś inne gemy, ale muszę to, muszę o tym, muszę o tym poczytać. Splendor Gem. O, ten by był dobry. Plus siedem i pół procent szczęścia. Based Arrow Damage. Speed. Tu plus pięć do armora. Tylko do, na co ja to mogę nałożyć? Nie mam żadnego... Nie mam żadnego pojęcia, kurczę. Ale dobra, będę tego szukał. Zostawię sobie expa. I na dzisiaj, słuchajcie, skończymy odcineczek, bo zaraz rozpoczynam streamka. E, I cóż, widzimy się, słuchajcie, w środę w kolejnym odcinku. Już sobie ogarnę tak, żeby też odcinki były w tygodniu. E, no i chyba polecimy, słuchajcie, też niebawem z tymi achievementami tutaj. Spróbuję, słuchajcie, jeszcze po weekendzie, bo tutaj mówię, dopiero co zrobiłem aktualizację, spróbuję sobie po weekendzie jeszcze tam poaktualizować wszystko. E, podopinać na ostatni guzik i dodam najnowszą aktualizację do udostępnienia, znaczy będzie udostępniona aktualizacja dla wszystkich wspierających i tak dalej. Ej. O! Craft a gem. Ty, ej, to jest chyba to! Patrzcie, jaki to jest koks mieczyk. Sword of Ice. Czekajcie. Jeszcze, jeszcze sobie to zobaczę. To jest chyba to, Mining Master. Ale to jest znowu... Okej. Okej. Co to jest Fire Ruby? Hold shift to instructions. Combine with item as smithing, smithing table and to enchant. Fire Ruby. What the hell? Ale skąd to wziąć? Albo to, Kinetic Opal. Combine with an item. Kinetic Opal. Mining Master. Mining Master, czyli coś tam, że... Hmm.
Czyżbyśmy gdzieś to musieli wykopać? Block of Kinetic Opal. Mining Master. Obadam, słuchajcie. E, dobra, widzimy się w środę. W środę będzie dłuższy odcinek. Także dzięki dzisiaj. E, przypominam tej łapce w górę, komentarzu. Możecie też komentarze napisać. E, no i cóż, do następnego. Trzymajcie się. Na razie. Hej, hej.